Awaria samochodu na środku niczego? Potrzebny Ci bohater. Oto mobilny mechanik. Samochód potrafi płatać figle w najmniej oczekiwanym momencie. Ale dzięki naszej mobilnej usłudze napraw nie musisz wzywać lawety i czekać wieki. Szybko wrócisz na trasę. Nasi profesjonalni mechanicy dojadą do Ciebie, zawsze i wszędzie. Niezależnie od tego, czy złapiesz gumę, padnie Ci akumulator, czy masz poważniejszy problem. Zajmiemy się wszystkim na miejscu. Koniec z czekaniem i zepsutymi planami. Niczym PSEU jesteśmy zawsze tam, gdzie nas potrzebujesz. Nasz zespół korzysta z najlepszych narzędzi i części, gwarantując najwyższą jakość napraw. Poza tym stawiamy na przejrzystość. Zawsze będziesz wiedzieć, co naprawiamy i dlaczego. Żadnych kruczków, jak w abonamencie u operatora komórkowego. Oferujemy szeroki zakres usług, od napraw awaryjnych po rutynowe przeglądy. Możesz o nas myśleć jak o Twoim osobistym zespole mechaników, gotowym do akcji, niczym Robert Kubica na torze. Jesteśmy dostępni 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, jeden telefon i jesteśmy u Ciebie. Dbamy o zadowolenie klienta i wygodę. Twój komfort i spokój ducha są dla nas najważniejsze. Zapisz nasz numer, dodaj naszą stronę do ulubionych, a następnym razem, gdy Twój samochód zacznie fikać, pamiętaj, pomoc jest w drodze. Mobilny mechanik, dbamy o to, byś zawsze był w drodze, naprawa po naprawie.